Witam Was, widzowie, na kanale inwestycyjnym. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony inwestycji w Kopenhagę oraz Paryża, czyli najlepsze inwestycje tego roku. Aby dowiedzieć się, czemu one są najlepszą inwestycją tego roku, musisz obejrzeć ten materiał do samego końca, więc zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji i komentarzu, jeżeli masz jakieś pytanie, e, pytanko lub jakieś tam e, powiedzmy sprawę, no to chętnie ci na nie odpowiem. I bij naszego Discorda, którego link znajdziesz w opisie. No i zaczynamy ten materiał. Zacznijmy sobie tutaj od Paryża, czyli eventu, który był owiany dużą motywacją biznesową, że mieliśmy na nim dużo zarobić, jednak tak się nie stało i Paryż jest do kupienia w kwocie sześćdziesięciu kilku groszy, więc cena dosyć mocno interesująca i bardzo niska. Był on do kupienia przez pewien okres czasu za około złotówkę, złoty dwadzieścia, spadł później poniżej złotóweczki, więc widzimy tutaj ogromne spadki wynoszące kilka groszy, ale jednak to są mocne, ponieważ gdy skończyła się promocja, no to tam lekko podskoczyły do góry i głównie już od tamtego momentu zaczęły spadać. Czy Paryż to inwestycja na ten moment dobra i tak dalej? Na pewno <clears throat> na pewno jest on tani, więc na pewno jakiś plus ma. No i dosyć mocno właśnie przez to, że jest tani, no w sumie perspektywy są dosyć małe, żeby to się odbudowało za powiedzmy te cztery złote do końca roku. Wydaje mi się, że do końca roku, jeżeli wszystko by fajnie się ułożyło, dziś będzie obstawiał gdzieś na maksymalnie dwa złote, dwa pięćdziesiąt maksymalnie, że będzie stał do końca roku, ponieważ ilość jest dosyć duża tego i w ogóle ludzie to wyprzedali się z tego, żeby po prostu tego nie mieć, ponieważ yy, jak to by powiedzieć, no zaryzykowali, nie opłaciło się, więc minął już pewien, można powiedzieć, okres czasu, yy, ludzie się z tego wyczytają, no bo to się przestało, można powiedzieć, troszeczkę opłacać. W ogóle sobie zainwestować jakiś nowszy event lub jakiś, jakiś mocniej starszy, więc to musi taka być inwestycja, która na pewno, jeżeli nią zainwestujesz, na pewno ci nie przyniesie zysku do końca tego roku, ponieważ dopiero tak obstawiałbym za około dwa lata lub tak półtorej roku, jak będzie się to wszystko się będzie budować, chyba że ten event w tym y, Szanghaju, jak dobrze pamiętam, te naklejki będą tam brzydkie, no to właśnie ten event może podskoczyć do góry. Na ten moment owszem, można go kupić w jakieś tam dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt groszy maksymalnie, bo to jest śmieszna cena. Zawsze to się przyda w magazynie tam pochować i tak z tym nic nie będziecie robić, a zawsze tam w przyszłości możecie z tego fajnie wyjąć, więc, więc e, możecie sobie stawić zlecenie kup na nisko, poczekać, aż to się wszystko tu będzie budować na rynku i właśnie sobie to skupić do magazynów i wtedy zobaczyć, jak to będzie się budowało. Ja mam tu ustawione pięćdziesiąt pięć groszy, możecie ustawić niżej, więcej i tak dalej. Obstawiałbym, że tak do pięćdziesięciu maksymalnie, e, więc mi się wydaje, że jeżeli kupicie to za pięćdziesiąt groszy, schowacie w magazynie, to kiedyś to na pewno będzie jakaś tam fajna inwestycja. Na razie na ten moment, jeżeli myśl o zarobku powiedzmy po tygodniu, no to kompletnie nie, ponieważ cały czas spadek, spadek, spadek i nic w ogóle się z tym nie dzieje.
Jeżeli chodzi tutaj właśnie o najnowszy event, czyli Kopenhaga, owiana dużym sukcesem. Dużo teraz, można powiedzieć, twórców, youtuberów inwestycyjnych wypowiada się, naklejki są mocno górowane, czy jest to idealne pod kupno takich kapsuł i tak dalej. Owszem, są one do góry, ceny tych różnych naklejek podleciały do góry, no ale nie jest to spowodowane tym, że po prostu promocja się skończyła czy coś. Promocja nadal trwa, jest dostępna w grze, możemy ją kupić w rozsądnych cenach. Na, na Steamie już jest jeszcze taniej niż jest w grze, więc fajny atut, żeby sobie kupić i robić jakieś fajne openingi. Ale została również ogłoszona fajna informacja, no może nie fajna, ponieważ kapsułki do kupna e, chyba i oraz skrzynki na Buffie, stronce takiej można powiedzieć chińskim markecie, zostały zablokowane i nie można ich tam sprzedać ani kupić, więc właśnie przez ten sposób te naklejki moim zdaniem podrosły do góry. No jest to moje takie zdanie, ja tutaj nie będę nic mówił, że na przykład coś jakieś tutaj się coś stało, bo nic w sumie takiego się nie działo, żeby coś tutaj mogło się wydziać. No mi się wydaje po prostu przez to zablokowanie tych sprzedaży tych kapsuł, no to te naklejki podleciały do góry. Z tego co wiem, naklejki chyba można kupić, bo coś tam ostatnio ktoś mi podesłał screena i chyba miał dostępność do, dostęp do kupna. No ale jeżeli powiedzmy te naklejki podrosły do góry, no to na pewno one teraz w najbliższym czasie mocno lekko spadną, ponieważ ludzie się powiedzmy, gdy zrobili jakiś opening, zaczną się z tego sprzedawać, więc na pewno jak to jest teraz po piętnaście złotych ten mały no to obstawiałbym, że poniżej dziewięciu będzie się utrzymywał do końca tego miesiąca. Jeżeli chodzi o inwestycje w kapsuły, no to osobiście zamierzam coś kupić, ale nie będzie to taka wielka ilość, powiedzmy sto, dwieście, trzysta sztuk, powiedziałbym takie maksymalnie pięćdziesiąt czterdzieści, ponieważ myślę nad czymś innym pod inwestycje. Może dokupię więcej, nie wiem, ale mi się wydaje, że maksymalnie, no jak tam sytuacja by pozwoliła, to maksymalnie sto kapsuł. Powyżej stu już bym nie pchał się. Znaczy ja tak osobiście twierdzę. Troszeczkę ilość, można powiedzieć, się troszeczkę zmniejsza. Sprzedażowe tutaj dziennie to jest dwanaście tysięcy, weekend, znaczy można powiedzieć tygodniowo mamy tutaj sto trzydzieści tysięcy oraz miesięcznie prawie trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Jak widzimy, wykres cały czas jest budowany na samych zerach, więc nie widzimy tu żadnego piku do góry mocnego. Jeżeli promocja się skończy, no to automatycznie te kapsułki mogą podrosnąć do góry, ponieważ nie będą do kupienia w promocyjnej cenie, więc na pewno ludzie w tym momencie, na przykład jak będzie taki duży podlotek do góry, w tym momencie zaczną się sprzedawać, ale wtedy będziemy musieli patrzeć, jak jest sytuacja zbudowana. Więc pamiętaj zostawić łapeczkę w górę, subika, by być na bieżąco z tym materiałem, no bo jak nie zobaczysz tego, a masz to kupione, bo można zawsze tam kilka groszy szybko wyciągnąć i po prostu, no w sumie można zrobić taki biznes, że po prostu kupujemy sto kapsuł, robimy takie coś, że pięćdziesiąt zarabiamy od razu, a pięćdziesiąt zarabiamy po pół roku, czy tam po roku i wtedy możemy jakoś tam się rozwijać, więc to na tyle w tym materiale. Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał do samego końca. Pamiętaj o zostawieniu subika, łapeczki w górę, bij nasz Discord, który link znajdziesz w opisie. No i do zobaczenia.